Zasada numer jeden. Centrum handlowe Midnight Mall można znaleźć między godziną dwunastą a trzecią trzydzieści trzy. Goście są mile widziani w środku o każdej porze w tym okresie, ale centrum handlowe zamyka swoje drzwi natychmiast o trzeciej trzydzieści trzy. Zasada numer dwa. Jedzenie z zewnątrz jest mile widziane wszędzie, z wyjątkiem sklepu zoologicznego i funitorium. Zasada numer trzy. Nocne seanse kinowe rozpoczynają się punktualnie o godzinie dwunastej czterdzieści pięć. Po zajęciu miejsc przypominamy gościom, aby nie opuszczali sali kinowej do końca napisów końcowych. Zasada numer cztery. W sklepach i kioskach w centrum handlowym Midnight Mall nie obowiązują zwroty, reklamacje ani negocjacje ceny. Zasada numer pięć. Ochroniarz robi obchód między pierwszą trzydzieści a drugą w nocy. Jeśli przypadkiem na niego wpadniesz, nie nawiązuj kontaktu wzrokowego. Zasada numer sześć. Woźny pracuje tylko w weekendy. Jeśli go zobaczysz, poprosi cię o pomoc w sprzątaniu. Grzecznie odmów. Zasada numer siedem. Złodzieje sklepowi będą prześladowani zgodnie z prawem. Uwaga! Każdy obszar Midnight Mall działa zgodnie z własnymi zasadami i wytycznymi. Prosimy o kontakt z poszczególnymi sklepami w celu uzyskania pełnej listy przepisów i godzin otwarcia. Kiedy po raz pierwszy natknąłem się na Midnight Mall, wcale go nie szukałem. Nikt z nas nawet o nim wcześniej nie słyszał. A mówiąc my, mam na myśli Majka, Remi, Cartera i mnie. Straszliwa czwórka. Tak nazywaliśmy się od lat, odkąd wkurzona zastępczyni nadała nam ten właśnie tytuł w siódmej klasie. Powiedziała, że nasza czwórka razem to najgorszy postrach nauczyciela i chociaż oczywiście miała na myśli to jako zniewagę, był to pewien przydomek, do którego staraliśmy się jak najlepiej dostosować. Podczas gdy inni, głównie konserwatywni nauczyciele algebry w średnim wieku drżeli przed nami, my staraliśmy się żyć pełnią życia, nigdy nie kuląc się przed niczym ani nikim. W gimnazjum oznaczało to granie do późna w Five Nights at Freddy's i oglądanie koszmaru z ulicy Wiązów. Ale wraz z wiekiem staliśmy się bardziej niespokojni. Pragnienie przygody, adrenaliny, tego nocnego uczucia i chyba w ten sposób znaleźliśmy Midnight Mall.
Tak jakby. Nie do końca. Jak powiedziałem, wtedy nie wiedzieliśmy o jego istnieniu. Po prostu próbowaliśmy włamać się do centrum handlowego. Nie po to, by kraść czy dewastować. Po prostu chcieliśmy gdzieś spędzić czas bez wścibskich rodziców. A ponieważ Carter pracował na ostatnią zmianę w strefie gastronomicznej, miał doskonały dostęp do tylnych drzwi tylko dla pracowników, aby nas przemycić. Remi chwyciła w połowie opróżnioną butelkę sznapsa owocowego ze składziku swojej mamy, a Mike zdobył garść żelków z ziołem, a nasz plan polegał na przejściu przez parking, poczekaniu, aż Carter nas wpuści, a następnie szlajaniu się po pustych korytarzach, omijaniu strażników i, nie wiem, prawdopodobnie ośmielaniu się nawzajem, by robić głupie rzeczy z manekinami bez twarzy, czy cokolwiek w tym stylu. Nasze życie wyglądałoby zupełnie inaczej, gdybyśmy trzymali się tego planu. Albo gdybyśmy poszli schodami zamiast windą. Gdyby Mike nie ośmielił Remi do naciśnięcia przycisku nie dotykać w drodze na górę. Gdyby winda nie zabrała nas w dół. W dół na niższy poziom, którego nawet Carter nigdy wcześniej nie widział. Gdybym tylko posłuchał okropnego uczucia niepokoju w moim wnętrzu i odmówił wyjścia z windy. Tak wiele jeśli, ale i może, ale nic z tego nie ma znaczenia. Liczy się tylko to, że byliśmy straszną czwórką, gotową na podbój świata, a kiedy wyszliśmy z windy i zobaczyliśmy zwykłe drewniane drzwi, obok zasad dotyczących czegoś, co nazywało się Midnight Mall, spojrzeliśmy na siebie, roześmialiśmy się i weszliśmy do środka. Wtedy nikt z nas nie spodziewał się, że będzie to coś więcej niż zwykły żart. Co do cholery? To pierwsza rzecz, którą powiedział Carter, gdy przeszliśmy przez drzwi. I jestem pewien, że wszyscy pomyśleliśmy to samo. Spodziewaliśmy się jakiegoś ciasnego i obskurnego schowka, ukrytego w miejscu, w którym prawie nikt nie mógł go znaleźć. Zamiast tego weszliśmy do dokładnej repliki naszego centrum handlowego. Przynajmniej tak to wyglądało. To było tak, jakbyśmy mrugnęli i znaleźli się z powrotem przy wejściu na pierwsze piętro. Kioski, butiki, strefa gastronomiczna przed nami. Układ był wyraźną kopią i gdyby nie hordy ludzi błąkających się i dobrze się bawiących, pomyślałbym, że winda się zepsuła i po prostu pojechaliśmy w dziwnej pętli z powrotem na pierwsze piętro. Ponownie. Jeśli.
Nie rozumiem, powiedziała Remi. Co się właśnie stało? Co to za miejsce? Midnight Mall, powiedział Mike z głupkowatym uśmiechem na twarzy. Da, nie czytałaś znaku? Przeczytałam go dobrze, ale to nie wyjaśnia tego. Byliśmy trzy piętra pod ziemią. I nadal jesteśmy, powiedziałem. To znaczy, musimy być. Ale to miejsce jest ogromne, argumentowała Remi. Mike tylko wzruszył ramionami. Cyrus ma rację. Jak mielibyśmy wrócić na górę? Poza tym niektóre miejsca budują garaże dziesięć pięter niżej niż jesteśmy. To miejsce musiało zostać zbudowane przez świetnego architekta. Ale skąd wzięli się ci wszyscy ludzie? Remi naciskała. Na parkingu nie było prawie żadnych samochodów. Prawdopodobnie przyjechali Uberem, powiedział Mike. Zmarszczył nos w sposób, w jaki zawsze to robił, gdy był zirytowany. Albo po prostu zaparkowali gdzie indziej, żeby nie zdradzić tajemnicy. Prawdopodobnie dlatego, że to miejsce jest jednym z tych fajnych podziemnych znalezisk. Znalezisko, które całkowicie zazwyczaj ignorujemy. Daj spokój. Widzieliście szyld. Miejsce zamyka się o trzeciej trzydzieści trzy. Mamy tylko kilka godzin. Naprawdę zamierzamy spędzić ten czas kłócąc się o semantykę? My? Przerażająca czwórka? Na te słowa Remi zacisnęła usta. Chociaż była najbardziej ostrożna z nas wszystkich, była również najbardziej dumna. I nigdy nie zgodziłaby się z oskarżeniem o bycie przestraszoną. Chodź, powiedział Mike. Zobaczymy, co to miejsce ma do zaoferowania. Z szeroko otwartymi oczami podążaliśmy za Mike'iem kilka kroków do przodu, do dużego informatora. Były tam setki nazw sklepów napisanych drobną czcionką. Więcej sklepów niż myślałem, że fizycznie zmieściłoby się w centrum handlowym. Ale nie rozpoznałem większości nazw. Nie miałem ze sobą dużo pieniędzy na zakupy. Może zajrzyjmy do sklepu zoologicznego, zaproponowałem. Częściowo dlatego, że zwierzaczki były urocze, ale głównie dlatego, że głaskanie szczeniaków i przytulanie kociąt nic nie kosztowało. No, brzmi nieźle, zgodził się Mike. To nocne centrum handlowe, więc może będą mieli jakieś chore nocne zwierzęta. Zawsze chciałem pogłaskać sowę. Och, no nie wiem, ja mam alergię na koty, przypomniał Carter. W takim razie nie głaszcz kota, powiedział Mike. Może zamiast tego obejrzelibyśmy film, zaproponowała Remi. Zerknęła na zegarek. Mamy jeszcze dziesięć minut do rozpoczęcia.
Filmy kosztują, powiedziałem. Poza tym filmy można obejrzeć wszędzie. A sowy można znaleźć dosłownie w każdym lesie. Podobnie jak w przypadku większości naszych kłótni, nikt nie był chętny do zmiany zdania. Ostatecznie zdecydowaliśmy się rozdzielić. Wiem, wiem, klasyczny błąd rodem z horrorów. Ale nigdy nie myślisz, że jesteś na terytorium horroru, dopóki nie jest za późno. W tamtym czasie myślałem, że to miejsce jest dziwaczne jak diabli, ale pomyślałem, że jesteśmy w bardziej surrealistycznej sytuacji typu Wesa Andersona. Tak więc, podczas gdy Carter i Remi poszli obejrzeć kino, Mike i ja skierowaliśmy się w stronę sklepu zoologicznego. Przedzierając się przez tłumy ludzi, nie mogłem nie zauważyć, że wiele osób spoza miasta dotarło do tej dziwacznej atrakcji. Moje miasto nie było małe, ale nie było też Nowym Jorkiem. Rzadko mieliśmy turystów, a jednak co kilka stóp słyszałem ludzi mówiących po francusku, mandaryńsku lub hiszpańsku. Styl też był dziwaczny. Chociaż większość ludzi wyglądała dość normalnie, niektórzy nosili powłóczyste wiktoriańskie suknie lub steampunkowe stroje. Midnight Mall. Pomyślałem, a moje myśli stawały się coraz bardziej zamglone, jakby po spożyciu środka odurzającego. Może dlatego wszystko wydawało się takie surrealistyczne i senne. Myślisz, że natknęliśmy się na jakiś konwent komiksowy? Możliwe, odpowiedział Mike. Ale mogłem powiedzieć, że tak naprawdę mnie nie słuchał. Dotarliśmy do sklepu zoologicznego, a cała jego uwaga była teraz skupiona na znalezieniu najfajniejszych ptaków drapieżnych. Gdy Mike przechadzał się po alejkach, ja rozejrzałem się po przedniej części sklepu. Alejki były zastawione pudłami ze smakołykami, zabawkami i strojami w stylu retro, a także mnóstwem drucianych klatek z chomikami o puchatych policzkach, śpiącymi kociętami i smutno wyglądającymi psami. Zbliżyłem się do psów. W klatkach były tylko trzy lub cztery, ale wszystkie ożywiły się, gdy zrobiłem krok do przodu. Kilka z nich skomlało w oczekiwaniu. Biedactwa. Zastanawiałem się, jak długo tu czekały, mając nadzieję, że ktoś się zatrzyma i zabierze je do nowego domu. Chociaż centrum handlowe było dość zatłoczone, byliśmy jedynymi klientami w sklepie zoologicznym, więc nie wyglądało na to, że mieli dużo klientów.
To musi być samotne życie, co chłopaki? Zapytałem. To musiała być moja wyobraźnia, ale mógłbym przysiąc, że Golden Retriever stojący najbliżej mnie skinął lekko głową. Uniosłem brwi i podszedłem jeszcze bliżej. Kilka miesięcy temu pilnowałem Golden Retrievera mojej sąsiadki, a ten wyglądał niemal identycznie jak tamten, z wyjątkiem oczu. Miały jasnozielony kolor, były w połowie zakryte matową sierścią psa i wpatrywały się prosto w moje. Nie potrafiłbym ci tego wytłumaczyć, ale w jakiś sposób te oczy wyglądały bardziej inteligentnie niż oczy dowolnego innego psa, którego widziałem wcześniej. Bardziej spostrzegawcze, bardziej analityczne, bardziej ludzkie. Wyciągnąłem rękę w kierunku klatki, akurat w momencie, gdy Mike ścisnął moje ramię. Mocno. E, o co chodzi z tym chwytaniem, stary? Zapytałem, odwracając się. Ale moje nastawienie uległo zmianie, gdy zdałem sobie sprawę, że Mike'a nigdzie nie było widać. Zamiast tego onieśmielająco wysoki i chudy mężczyzna wpatrywał się we mnie pustymi, zapadniętymi oczami. Jego blada, niemal siwiejąca skóra sprawiała wrażenie, jakby od miesięcy nie wychodził na słońce, a może nawet poza ten sklep. Wiem, że nie wolno oceniać książki po okładce, ale jebać to. Ja oceniałem tego Nosferatu. Zwłaszcza, że jego pożółkłe paznokcie wbijały się w moje ramię. Szarpnąłem się lekko. Przepraszam, powiedziałem, starając się brzmieć na bardziej zirytowanego niż zdenerwowanego. E, w czym mogę pomóc? Bez dotykania. E, tak, byłbym bardzo wdzięczny. Bez dotykania zwierząt, wyjaśnił. O, powiedziałem. Część mojego oburzenia opadła. E, przepraszam, pracujesz tutaj? Tak, jestem kierownikiem. Kierownikiem? To znaczy, że ty decydujesz, jakie zwierzęta kupić do sklepu? Usta mężczyzny zwęziły się. Nie mogłem stwierdzić, czy był niezadowolony, czy także tłumił uśmiech. Coś w tym rodzaju, odpowiedział. Nie podobał mi się jego ton, ale zanim zdążyłem nacisnąć lub zapytać go, ile kosztuje Golden Retriever, usłyszałem krzyk Majka. Wyjący, przerażony krzyk. Nigdy wcześniej nie słyszałem takiej desperacji w jakimś głosie. Bez zastanowienia pobiegłem sprintem w głąb sklepu, a potem zatrzymałem się. Odetchnąłem krótko i płytko, a moje nogi zamarły ze strachu.
Ponieważ coś zjadało Majka. Powiedziałem coś, ponieważ czymkolwiek było to zwierzę, nigdy wcześniej nie widziałem czegoś podobnego. Miało długi, wijący się ogon jak szczur, matowe futro hieny i głowę sępa, i to właśnie ten długi, cienki dziób sępa sięgał przez szczelinę w klatce, by wydłubać paski skóry z uda Majka. Koszmarne stworzenie oderwało kolejną długą linę mięsa z uda Majka z taką łatwością, jakby jego skóra była owocową rolatką odklejającą się od kości. Mike szarpnął się do przodu, ale zanim zdążył się ruszyć, stwór jeszcze raz przebił go dziobem. Kurwa! Mike krzyknął, a jego ciałem wstrząsnęły konwulsje, gdy desperacko próbował uciekać. Gdy się trząsł, jego głowa szarpnęła się w lewo i nawiązaliśmy kontakt wzrokowy. Kurwa, Cyrus, pomóż mi! W przypływie adrenaliny rzuciłem się do przodu, chwytając Majka za ramiona i ciągnąc go do tyłu. Ale ptak jeszcze nie skończył. Zagrożony moją obecnością, zacisnął swój masywny dziób na kostce Majka. Kiedy ja ciągnąłem, dziób zaciskał się mocniej. Na tyle mocno, że przekleństwa Majka stawały się nieustannym zawodzeniem, boleśnie głośnym i tak samo zwierzęcym jak inne stworzenia w sklepie. Chrupnięcie. Drzazgi żółto-białych odłamków kości przebiły się przez skórę Majka niczym ser ścierany na tarce. W jakimś odległym zakątku mojego umysłu byłem gotowy do panicznych wymiotów, ale działałem na autopilocie. Mój umysł stał się pusty, gdy bawiłem się w przeciąganie liny z ptakiem. Stwór był znacznie silniejszy ode mnie, ale gdy ciągnąłem, wyrwał więcej ciała ze stopy Majka, dając mi wystarczająco dużo miejsca, aby odciągnąć go do tyłu. Oboje upadliśmy na podłogę sapiąc, ale nie było czasu na odpoczynek. Kostka Majka była już fioletową, spuchniętą plamą ozdobioną odłamkami kości, a jego lewe udo wyglądało jeszcze gorzej. Krew, rozerwana tkanka mięśniowa, ścięgna poszarpane jak struny fortepianu. Powstrzymując odruch wymiotny, zdarłem z siebie sweter i przyłożyłem go do rany. Ale z ilością krwi, którą tracił, wiedziałem, że to nie wystarczy, aby go uratować. Pomocy! Krzyknąłem. Niech ktoś nam pomoże! Moje spojrzenie wędrowało w tę i z powrotem po korytarzach, szukając kierownika, ale nigdzie nie było go widać. Najwyraźniej dotykanie psów było przestępstwem, ale dziobanie klientów na śmierć nie było problemem.
Zacisnąłem zęby. Mike nie był w stanie chodzić, ale musiałem zabrać go do szpitala. I to szybko. Po tym pozwolę sobie myśleć o tym, jak kurewsko szalona była ta sytuacja. Umieszczając obie ręce pod jego pachami, odciągnąłem go do tyłu ze stuknięciem. Cholera. Jeśli wyjdzie z tego żywy... Nie, kiedy wyjdzie? Skarciłem sam siebie, miałem zamiar powiedzieć mu, że przechodzi na oczyszczanie sokami. Po prostu się trzymaj, powiedziałem. Wszystko będzie dobrze. Kolejny krok do tyłu. Jego krew rozbryzgała się na kafelkach, a sęp wydał z siebie wściekły pomruk. Chociaż zjadł prawie jedną czwartą nogi Majka, najwyraźniej miał jeszcze miejsce na dokładkę. Na dźwięk ptasiego krzyku Mike wydał z siebie ostry jęk, a jego ciało drgało w moim uścisku. Starałem się wydawać uspokajające dźwięki, nawet gdy szarpałem go w stronę wyjścia, a kości jego kostki ślizgały się po podłodze w sposób, który prawdopodobnie nie był dla niego najwygodniejszy. W porządku, powtarzałem. Wszystko będzie dobrze. Wyciągnął szyję, by na mnie spojrzeć, a jego spojrzenie wyraźnie nie było w porządku. Żelki, wyszeptał. Jego głos był ochrypły od krzyku. Były w mojej tylnej kieszeni. Racja. To coś musiało je wyczuć, ale nie martwiłbym się teraz. Nie, odpowiedział. Żelki, zasady, nie wolno wnosić jedzenia do sklepu zoologicznego. Spojrzał na mnie z bezradnym, nawiedzonym wyrazem twarzy, który widziałem tylko dwa razy w życiu. Raz, gdy jego młodsza siostra zginęła w wypadku samochodowym i dwa lata później, gdy jego rodzice rozwiedli się z tego powodu. Teraz spojrzał na mnie z tym samym wyrazem twarzy i powiedział: Cyrus, gdzie my do cholery jesteśmy? A potem zemdlał. Mike? Mike! Potrząsnąłem nim, ale był nieprzytomny. Kończył mu się czas. Kurwa. Przyciskając dłoń do jego poszarpanej, krwawiącej skóry, szarpnąłem z całej siły. Wreszcie udało mi się go wyciągnąć ze sklepu. Ale nie przeszedłem więcej niż trzy metry, gdy moje plecy uderzyły o solidną, muskularną ścianę. Wygląda na to, że wywołaliście niezłe zamieszanie. Może mógłbym jakoś pomóc? Powiedział ktoś. Wtedy odwróciłem się i spojrzałem na potężnego ochroniarza.
Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.